Ej, ale ty masz kupione Huzuni, czy takie normalne? Aha.
Michał, to jest znowu gra!
A ten... To na tym serwerze też używasz?
Ale później ja takie coś będę miał na to.
No nie.
Na każdym serwerze?
Będę musiał rąbać to.
Jaki koleś. Albo nie, ja kiedyś miałem Huzuni, ale teraz już nie mam. Na tym serwerze nie używałem nigdy, bo dopiero wczoraj na nim gram, nie?
Gwiazda.
Ty to na aurze. Ty to pokaż.
Ja tu nie posadzę. Ja tu nie posadzę.
Ej, ty, weź antyknoka włącz.
Widzę, że już chcesz posadzić.
Nie. Tutaj dać kamień.
O lol. A pokaż Nukera. Stań tutaj gdzieś, o tutaj. I Nukera włącz.
Dobra, Filip, jak umrę, to nie zbieraj moich rzeczy, dobra?
Na VC. Nukera i V, żeby był speed, nie?
Masz tutaj siedzieć, stać ciągle.
Jaki koleś, dobra, starczy, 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 starczy.
Uuu, szybko!
Bo ja to muszę zabudować teraz.
Dobra, nie gram ci.
Jaki koleś. No zarybista.
Ja jak spadnę,
Budować?
nic mi się nie stanie.
Dobra, nie chodź. No dajesz,
Kurczę.
aha.
Chcesz jedno mięso?
Okej.
Proszę.
Okay.
Ja tam.
Ja sobie zrobię kamienny.
Dobra, dobra, starczy, niszcz to.
Jeszcze siekierkę i łopatkę.
Niszcz, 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 niszcz. Ej, weź to zniszcz, bo ty szybciej niszczysz, nie?
Okej.
Jaki speedson.
To jest swoje zrób, okej?
To dobry.
Okej, Michał?
Ja sobie cheatów nie będę instalował. Mogą mnie przyłapać, nie?
Ja mam 2 kilo.
Jeden tak.
Mhm.
Dobra, ja też idę kamienie zbierać.
Ach, ty takie sposoby masz.
Bo ja tak.
A jak ci sprawdzają Minecrafta? Czyli, że wiesz, musisz pokazywać opcje, snooper settings i tak dalej.
A ja...
Mhm. No, ogarniam, ogarniam. Aha.
Sobie.
I ty takie sposoby masz? Nie, nie drapię torebki.
Proszę.
Ale ty już tak robiłeś, że to wyjmowałeś to wszystko?
Mogę ci przeczytać, co to jest.
Aha. I co?
Daj na to.
I to były sprawdzone sposoby, tak?
Granatę. Granatę. To nie wybuchnie.
Okej.
To jest taki blok. Blok i on to nie wybuchnie.
To ty tak zrobisz, jak cię przyłapią?
To jest taki blok.
Tak zrobisz, jak cię przyłapią?
To jest po prostu taki zwykły blok.
Dobry pomysł.
Zobaczę,
Dobra.
co można zrobić.